Siemanko moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym porannym śniadaniowym odcinku. Syczuańskie kiełbaski poranne się wygrzewają. Płuca serca, świeżutkie mięso. Nie za bardzo znam tutaj okolice. To jest jakiś kilometr od mojego miejsca zamieszkania. Przyjechałem tutaj, bo kiedyś przejeżdżałem tędy i widziałem dużo fajnych jedzonek. Także myślę, że dzisiaj też coś znajdziemy fajnego. Jestem ubrany w strasznie grube ciuchy, bo myślałem, że jest zimno. Wczoraj był straszny mróz, a dzisiaj słońce zawitało do Chengdu i jest cieplutko. To jest bardzo słynna sieciówka z pierogami, którą polecam. W wielu jest miejscach i mają bardzo fajne, świeżutkie pierożki. Tam panie wyrabiają na bieżąco je w środku. Te są moje ulubione. Yumi xianrou, czyli z wieprzowiną i kukurydzą. Oraz z krewetkami jeszcze są dobre. Shrimp dumplings. Ale jeszcze do przodu trochę pójdziemy, zobaczymy, czy czegoś lepszego nie ma. A to jest shangyu, czyli są takie ryby wyglądające jak węże, węgorze. I jadłem to w kociołku, ale z racji tego, że to tak ekstremalnie wygląda, to nie za bardzo mi to zasmakowało. A tu jeszcze pan żółwia ma, o. Fajne jest to w Syczuanie, że jak tutaj pojawi się taki słoneczny dzień nagle w środku zimy, to czuć, jakby była wiosna. Ja się czuję teraz, jakby był taki kwiecień w Polsce. Czyli nagle z zimna wyłoniło się słoneczko i możemy już wyjść w bluzie. I to słońce jest właśnie takie, takie świeżutkie. Świeci w taki wiosenny sposób. Nie wiem, jak to nazwać, ale takie właśnie mam zawsze tutaj wrażenie, że jak jest taka pogoda, to czasami muszę sobie przypominać, jaki mamy miesiąc. A to jest koushuiji, czyli kurczak ślinotokowy.
来多少？Hello，你好。
你好，这是啥呢？
哦，这是鸡片，口水鸡。
口水鸡。口水鸡。
哎，这个是钵钵鸡。
哦，钵钵鸡。
啊，要点吗？
哦，我先走一走，我刚到了哦。
哎，口感很好。啊，好好好，要点哈。
哦，谢谢谢谢。Tutaj fryzjer. To jest dobra cena, słuchajcie. Ścięcie głowy za 12 juanów, czyli 7 zł. Kwiaty piękne. Tam ludzie, pracownicy sklepu jedli wspólny posiłek. O, pani splunęła. 你好，
啥子？
你们卖有啥面呢？
啊？牛肉排骨肥肠。
豌豆杂酱，那就一两抄手干拌的红油的那种红汤，那就牛肉面也是一两哦。
牛肉面，要海椒嘛？
哦，要都要。
A dzisiaj zamówiliśmy niu mian, czyli makaron z wołowiną, tym razem w zupie. I próbujemy, próbujemy naszego makaroniku. O, już czuję ten aromat. Jeszcze na wierzch dodana została kolendra. O, o, ale głodny jestem. Uff. O, sie. A tutaj mamy chāoshǒu. Chāoshǒu to są takie pierożki przypominające wontony i są bardzo podobne do wontonów. Ale chāoshǒu to jest właśnie wynalazek syczuański. One się różnią trochę w kształcie od wontonów, ale są to po prostu takie pierożki z cienkiego ciasta. I kluczowe jest to, że są tutaj zatopione w syczuańskim hongyou, czyli w tej czerwonej oliwie, sosie chili, który się na spodzie znajduje. Tak się na spodzie tutaj znajduje sos chili. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tak to wygląda. Także też należy je wymieszać. I wontony raczej mi się kojarzą z postacią łagodną, a chāoshǒu, syczuańskie pierożki, syczuańskie wontony są na ostro. Wow. O. Mega. Przepiękna. Przepiękna rzecz. Wow. O, dawno tych chāoshǒu nie jadłem. O, ale to jest aromat, słuchajcie. Jeszcze owinięte zostały tymi orzeszkami, suchą papryczką, czerwonym sosem chili. Szczypiorek fajnie chrupie też. Zarówno pierożki, jak i makaron wziąłem w najmniejszej porcji, żeby to pomieścić. Ostatnio mnie sporo ludzi w komentarzach pyta, czy nauka chińskiego jest trudna. I uważam, że to zależy. A mianowicie rzeczą, która najwięcej problemu sprawia obcokrajowcom, jest wymowa tonów. W chińskim mamy 4 tony. A, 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 A. Tony są jak śpiewanie. To mi pierwsza nauczycielka chińskiego na pierwszej lekcji powiedziała, że Chinese language is like singing. Chiński jest jak śpiewanie i to jest święta prawda, bo jeśli ktoś dobrze śpiewa i ma słuch muzyczny, to startuje w nauce chińskiego już z wyższego poziomu. Ja za dzieciaka skończyłem szkołę muzyczną, grałem na fortepianie, później saksofonie i tam miałem zajęcia kształcenia słuchu, co bardzo mi pomogło właśnie w nauce, późniejszej nauce chińskiego. Jeśli jesteście w stanie zaśpiewać różne piosenki nie fałszując, to znaczy, że macie predyspozycję do tego, żeby się dobrze nauczyć chińskiego. Dużo jest bardzo obcokrajowców, którzy do tych tonów nie przykładali wystarczającej uwagi i nauczyli się chińskiego, ale te tony u nich są słabe, w związku z czym W związku z tym często mają problem z dogadaniem się z Chińczykami, no bo co któreś słowo, no czasami w chińskim występują takie wyrazy, takie słowa, które w różnych tonach znaczą zupełnie coś innego. Moim ulubionym przykładem jest właśnie dabien, dabien. Dabien to jest obrona pracy dyplomowej, a dabien w czwartych tonach to jest zdefekować. Także ta nauka tonów to jest główna trudność języka chińskiego. Na przykład czytanie w języku chińskim, no to jest na pewno trudne, ale dla mnie to była bardzo ciekawa zabawa i z racji tego, że ten język był tak odmienny od innych języków, to no tak to mnie ciekawiło, że mogłem po prostu godzinami siedzieć i czytać jakieś zdania, próbować czytać w języku chińskim i no to jak ktoś się ciekawi, no to jest łatwe wtedy. Jak ktoś się nie ciekawi, to jest gorzej i wtedy ciężka ta nauka idzie. Wszystko zjedzone do końca, idziemy zapłacić. 20块，是吧？20 juanów, 11 zł za taki posiłek. Akurat dobrze trafiłem, bo klucze tutaj wyrabiają, a ja muszę swój klucz do domu wyrobić zapasowy. 配钥匙多少钱？
什么钥匙？我看一下，这个15，哎，
15块吧，可以的是。
可以吧？
啊，可以吧。Wyrobienie klucza kosztuje 15 juanów, czyli 8 zł.
你看我昨天还亲眼去给他打招呼。
技术好。
几十年了。
啊，干了几十年了。
啊，你中国话说得好。
谢谢。
你哪个国家的？
波兰的。
过来，
波兰。
啊。
哦，哎呦，你们幸福感指数高哦。
什么？
你们的幸福感指数高。
幸福感，幸福感高。
对。不像我们有压力，
没有压力哦。
我们有压力，我们有压力，
对，啊，
你们没压力。
你们没压力。
我们没有压力是吧？
对。
轻轻松松的哦。
哎，我们压力就大了。
啊，
来中国几年了？
来中国7、8年了哦。
可以，你中文说得好。
中国说的像四川话一样的。
嗯。
你们知道波兰在哪儿吗？
知道。
过来。
你们跟乌克兰挨着的嘛，对不对？
啊，哦，乌克兰旁边的哦，是的，是。
但是你们国家有点支持乌克兰，
啊，
这个是政治问题，就是这个是你们国与国之间的问题，有点打压俄罗斯，对不对？
对，啊，是的。
这个我们还是晓得。
哦，服了哦，谢谢，拜拜拜拜。
好嘞，打不开你拿过来就是哈，如果开不了你拿过来一下就行了。
啊，好的好的，谢谢哦。A mówi, jakbyś nie mógł tym drzwi otworzyć, to wróć. W Syczuanie czasami, ale nie często, bo rzadko widzę takie środki transportu, takie riksze napędzane elektrycznie. I możemy z tego skorzystać. I nie zawsze jest to droga zabawa. No problem polega na tym, że tutaj pan cenę krzyczy w zależności od tego, jak wyglądamy. Także jak jesteśmy z zagranicy, to raczej krzyknie nam wysoką cenę, więc musimy się orientować, ile zapłaciłem mniej więcej za taksówkę, żeby w ogóle był jakiś punkt odniesienia do tego, ile powinniśmy za to zapłacić. Także sprawdzimy, Ile zapłaciłbym za taksówkę do mojego miejsca? Za taksówkę zapłaciłbym od 9 do 12 juanów, czyli 5-6 złotych. No to jest 1 kilometr. 你好，去这个檀香花园多少钱？
还想花呀？
啊，10块吗？10块钱，可以的，可以的，10块哦。
5元，有10块。
啊，10块哦，可以，可以，可以。来。Pan krzyknął 10 juanów, czyli 5,50. Nie będę się z nim targował o 50 groszy. Akurat bardzo fajnie zostałem potraktowany. Kiedyś jak właśnie z tego korzystałem, to babka mi krzyknęła jakieś kurde 4 razy tyle co za taksówkę. A tutaj facet krzyknął tyle samo, a nawet lekko mniej niż za taksówkę, także cenę zaakceptowałem od razu. No to kurde, no sympatycznie, no. 你价格喊得合适，我上次做这个有点被坑了啊。
还好多啊！
付了就一两公里就付了30多块钱哦。
哦，那真乱牛，那肯定，也不给他噻。
对，坑得很。Ile fabryka dała. Te riksze mi się wydają stosunkowo bezpieczniejsze niż te w Tajlandii. W Tajlandii, w Bangkoku, jak wsiadłem do takiej rikszy, to prędkość była zawrotna i nie wydawało się to zbyt bezpieczną zabawą. Tutaj to jest taki elektrycznie napędzany mały skuterek, więc to nie osiąga zawrotnych prędkości, na takich małych dystansach się z tego korzysta. W Bangkoku można tym przejechać, kurde, pół miasta. 谢谢。
不是，那以后做这你做了又老古老实的，你讲话了你不要讲了，那你不要讲了，那些老讲话的你不要讲那些，还靠人要靠，他看你是外，
O. O. 啊？啊。是吧？哦，谢谢哦。啊，下次再找你哦。
你看我们没有那个不？
啊啊啊！To jest jak ktoś właśnie krzyknie taką wysoką cenę, chce mnie oskubać, to w ogóle odchodzę, nie próbuję się targować, tylko po prostu odchodzę. A jak ktoś krzyknie niską cenę, to aż by się chciało mu dać napiwek, chociaż w Chinach tych napiwków się nie daje po prostu w takich sytuacjach. Czasami naprawdę chciałoby się dać ten napiwek i możemy ten napiwek w innych formach, że tak powiem, też dać. Na przykład jeśli chodzi o taksówkę, no to możemy wystawić dobrą opinię, bo na tym zawsze zależy taksówkarzom, dać 5 gwiazdek, jakąś opinię, lub jak jest to właśnie salon jakiś masażu i jesteśmy zadowoleni, to też damy dobrą opinię i właśnie to jest taka forma chińskiego napiwku. Wracam do domu z porcją południowej kawki. Pozdrawiam Was, kochani. Jeśli podobał się odcinek, pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka, komentarz i zdrówko.